Nadwozie jest dobrze ocynkowane i rdza nie pojawi się na nim nawet po wielu latach użytkowania, pod warunkiem, że samochód nie brał udziału w wypadku. A jeśli zobaczysz samochód z niewielkimi śladami korozji, lepiej odmówić zakupu takiego samochodu. Jeśli zastanawiasz się nad wersją przed restylingiem dla siebie, to najprawdopodobniej na rynku wtórnym znajdziesz samochód sprowadzony z Europy. Przy wyborze takiego auta zachowaj szczególną ostrożność, gdyż przebiegi takich aut są po prostu kosmiczne. W przypadku samochodów europejskich Audi A trzy ma duży wybór jednostek napędowych. Ale jeśli spojrzysz na oferty tego samochodu na rynku wtórnym, zobaczysz, że najczęstsze silniki to przed zmianą stylizacji jeden i sześć dziesiątych, sto dwa kilometry, po zmianie stylizacji jeden i sześć dziesiątych, sto piętnaście kilometrów, a także jeden i cztery dziesiąte, sto dwadzieścia pięć kilometrów. Jeśli dynamika samochodu nie jest dla Ciebie na pierwszym miejscu, radzę zwrócić uwagę na samochody z silnikami pierwszego sześciu. Faktem jest, że są to dość niezawodne silniki wolnossące, z napędem paska rozrządu, który wymaga wymiany raz na dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Również pod względem niezawodności dwulitrowy silnik wolnossący o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych jest bardzo dobry, chociaż ta moc jednostka była instalowana tylko do dwa tysiące siódmego roku, ale silnik pierwszy cztery turbo, mimo że ma bardzo dobre osiągi pod względem dynamiki i zużycia paliwa, nie cieszy się najlepszą opinią ze względu na zawodny metalowy napinacz łańcucha rozrządu. Jeśli posiadasz już samochód z takim silnikiem, to zachowaj szczególną ostrożność i podczas uruchamiania silnika wsłuchaj się w dźwięki wydobywające się spod maski. Jeśli pojawią się nowe stukające dźwięki, należy pilnie skontaktować się z serwisem. Staraj się także wymieniać olej wcześniej niż jest to określone w przepisach, co od ośmiu do dziesięciu kilometrów. Następne pod względem rozpowszechnienia są jednostki napędowe o pojemności jeden i osiem dziesiątych, sto sześćdziesiąt kilometrów i dwulitrowy silnik turbo dwieście kilometrów. W zasadzie nie są to złe silniki, ich główną wadą jest zwiększone zużycie oleju, a wraz ze wzrostem przebiegu apetyt wzrasta. W przypadku samochodów o przebiegu powyżej dwustu tysięcy kilometrów zużycie drogiego oleju może przekraczać pięćset mililitrów na tysiąc kilometrów. Istnieją również samochody z silnikami turbodiesel o pojemności jeden i dziewięć dziesiątych i dwa i zero dziesiątych litra. Obie jednostki napędowe nie są złe pod względem dynamiki i niezawodności. Audi A trzy z takimi silnikami to rzadkość na rynku wtórnym, a jeśli udało Ci się znaleźć dobrą i godną opcję, to wystarczy, że uzupełnisz wysokiej jakości olej i olej napędowy. Przez cały okres użytkowania tego modelu było też kilka naładowanych jednostek napędowych, to trzy i dwie dziesiąte, dwieście pięćdziesiąt kilometrów i dwa i zero dziesiątych, dwieście sześćdziesiąt pięć kilometrów.
Na rynku wtórnym jest niewiele samochodów z takimi silnikami i lepiej ich unikać, ponieważ istnieje duże prawdopodobieństwo, że poprzedni właściciel często odpalał taki samochód. Druga generacja modelu ma dość dużą liczbę dostępnych skrzyń biegów. Manualna, automatyczna, zautomatyzowana sześcio- i siedmiobiegowa S-Tronic. Najbardziej zawodną ze wszystkich skrzyń biegów była automatyczna S-Tronic. Tak więc sześciobiegowa skrzynia biegów z dwoma mokrymi sprzęgłami może zadowolić Cię zasięgiem sto dwadzieścia tysięcy kilometrów, a przy prawidłowej eksploatacji nawet sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Ale siedmiobiegowa skrzynia biegów wytrzymuje kilka razy krócej i już po przejechaniu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, podczas długiej jazdy w korkach, zaczyna drgać. W rezultacie będziesz musiał przefleszować sterownik i wymienić sprzęgło, a to nie jest tania przyjemność, przynajmniej taka naprawa będzie kosztować tysiąc dolarów. Wymiana mechatroniki, chroniczny problem wszystkich automatycznych skrzyń biegów, również uderzy w Twoją kieszeń. Za jej wymianę będziesz musiał zapłacić około dwa tysiące dolarów, a to nie są ceny dealerskie, naprawy u urzędników będą kosztować znacznie więcej, a trzy lepiej jest preferować wersję z manualną skrzynią biegów i automatyczną skrzynią biegów, ponieważ obie skrzynie biegów są bardzo niezawodne i rzadko sprawiają problemy właścicielom. Sprzęgło ręczne wytrzymuje od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu kilometrów. Aby automatyczna skrzynia biegów wiernie służyła trzysta tysięcy kilometrów, należy wymieniać olej co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Dostępne są także wersje z napędem na wszystkie koła. Napęd na wszystkie koła w tym przypadku realizowany jest za pomocą znanego i niezawodnego sprzęgła Haldex. Audi A trzy prowadzi się bardzo przyjemnie, dlatego w połączeniu z mocnym silnikiem samochód ten może pełnić rolę rodziny hatchback i samochód, który zaspokoi ambicje kierowcy. Konstrukcja zawieszenia nie jest skomplikowana, ale też nie do końca prosta. Z przodu zamontowane jest zawieszenie typu MacPherson, z tyłu wielowahaczowe. Duże inwestycje w zawieszenie trzeba będzie dokonywać raz na sto tysięcy kilometrów, a w przypadku drobnych rzeczy konieczna będzie wymiana tulei i stabilizatorów co od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, a klocków hamulcowych co czterdzieści tysięcy kilometrów. Żywotność amortyzatorów nie przekracza stu tysięcy kilometrów. Za słaby punkt tylnego zawieszenia uważa się ciche bloki, które wytrzymują średnio osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Samochód jest wyposażony we wspomaganie kierownicy. Jednostka ta okazała się dość niezawodna i przy ostrożnym użytkowaniu nie będzie Ci przeszkadzać przez sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Jeżeli jesteś posiadaczem tego modelu samochodu, prosimy o opisanie problemów, jakie napotkałeś podczas użytkowania samochodu.
Być może Twoja recenzja pomoże czytelnikom naszej witryny przy wyborze samochodu.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części, absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M E Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.